Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony zuraff kropka p l, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w FIFA World sezony online. I kontynuujemy przygodę w lidze czwartej. Pozostało nam tylko cztery mecze, mam tylko siedem punktów, ponieważ mam w tej lidze... Jak tam wygląda historia meczów? Sezon online tutaj jest. Historia meczów. Hmm, hmm, hmm. Miałem ostatnio remis, dwa, sześć meczy miałem remisy. No ostatnio dwie porażki, zaliczyłem jedną przez rozłączenie. Więc najlepiej to nie wygląda. Ale być może w dzisiejszym odcinku zdobędę co najmniej utrzymanie, bo o awansie raczej nie ma co myśleć chyba. Chyba żebym wygrał cztery mecze, cztery razy trzy, dwanaście. No to nie, no wygrałbym trzy razy. Jak wygram trzy mecze, trzy i dziewięć, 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 osiemnaście. Nie no, muszę wygrać co najmniej trzy mecze, żeby awansować do ligi trzeciej. <coughs> Ale czy się uda, to się zaraz to okaże. Pierwszy mecz rozegram składem Kebabinios, a potem się zobaczy. To widzimy się za chwileczkę na boisku. Mamy przeciwnika na kolejny mecz i będę grał z flagą Belgii. Maksimka trzynaście trzy. Dużo bardzo meczy. Lukaku, Benteke, Mertens. Właściwie to Belgia, bo to widzę i Mirallas, Januzaj, Dembele, Vermaelen, Vertonghen, Mignolet, Gedo, jakiś Bufel. No ciekawy składzik. Ciekawy składzik belgijski. Mirallas ma wersję świecącą. Muszę się nią zainteresować w takim razie, bo bym sobie kupił wersję świecącą do swojego składu z, z B P L. No. Zapraszam na boisko. Simon Mignolet. Tu, du, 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 du. Dembele jako defensywny. Ciekawe, czy on faktycznie występuje na tej pozycji, czy on został przeniesiony. Mi się wydaje, że on jest S P O, a nie S P D. Ale może mi się coś pomyliło. Bufel, prawy pomocnik na prawej obronie. No, zobaczymy, co, jak to będzie wyglądało i jak się będzie to działo.
I strzał prosto w bramkarza, a jednak nie. Strzał Emenike w czwartej minucie. I Emenike w czwartej minucie strzela gola po pięknej akcji. Śmieszną piłką gra przeciwnik jakąś pomarańczową, różową. I Emenike strzelał, aż zarył głową. Pocięty przez obrońcę. O, zapuścił siatę obrońcy. Ale się połamał przy tej akcji, ale strzelił bramkę. K S Inwalidzi prowadzą jeden do zera z reprezentacją Belgii. A teraz Demba Ba. Demba Ba i kolejna bramka, proszę bardzo. Ósma minuta, Demba Ba strzela gola. Druga akcja zwieńczona pięknym golem. Simon Mignolet poniżony w ciągu czterech minut. W ciągu pierwszych ośmiu minut pierwszej połowy Simon Mignolet ładnie tutaj Emenike to rozegrał z Dembą, a Demba wykończył. No Demba w żadnej Fifie ani trzynaście, ani czternaście mi się dobrze nim nie grało. A tu nagle w FIFA World Demba Ba miażdży. No i w FIFA piętnaście się nim dobrze gra. Topal dostaje żółtą kartkę. No więc będzie mi się zdaje, że będzie rage quit. Tak. Przeciwnik dostał w dupsko dwa zero i zrage quitował. No nic to. Mam za to, mam dzięki temu od razu utrzymanie już na początku meczu. Nie mam za wiele punktów doświadczenia, ale przynajmniej <coughs> utrzymanie w, czwar-, w czwartej lidze wywalczone. Ale ponieważ się nie nagrałem zbyt mocno tą drużyną, to jeszcze raz Kebabinios lądują na boisku, a my widzimy się znowu za chwilę z kolejnym przeciwnikiem. Dobra, mamy przeciwnika na kolejny mecz. Przeciwnik zdecyduje się na strój. No tak, żeś wybrał jeszcze gorzej. Dobra, zaczynamy mecz. Co my tu mamy? Jux sześćdziesiąt dziewięć. O rany, ale meczy rozegrał. Christian Teo, Neymar, Isco, De Lufeu, De Marcos, <laughs> Jesse Rodriguez, Jordi Alba, Pepe, Varane, Montoya i Casillas na bramce, czyli właściwie B B V A, ale ten Neymar. Dwóch lewych skrzydłowych na ataku. Mamy boisko. Mecz się rozpoczyna, pierwszy gwizdek sędziego, Neymar do tyłu.
Ajajajaj, to żeś teraz zasadził. Podanie na szczęście wypadło na aut, ale słabiutko, słabiutko. I Emenike, Emenike, gol! Ale wrzutka od prosto od Demby Ba. Świetne wrzucenie Emenike z główki pokonuje w czterdziestej piątej minucie Casillasa. Świetnie zauważył go tam Demba Ba, wchodzącego między obrońców. Demba Ba, świetna wrzutka. Bramkarz nie zareagował, powinien wybiegać do tej piłki i ściągać mu ją z głowy, a stał jak kołek. I przeciwnik chyba z rage quituje. Świetna piłka do Demby. Demba. Demba! I prawie, że strzał oddany mocny na bramkę Demba potrafi uderzyć. Ładna piłka górą, a Demba Ba uderzył prawą nogą mocno. Miał problemy Casillas, miał problemy Casillas z tym. Emanuel Emenike świetnie to zrobił, <coughs> ale Demba Ba popisał się jeszcze lepszą i z tą asystą. Świetnie podał górą do Emenike, który był już w sumie sam na sam z bramkarzem w tym momencie, ponieważ obrońcy go puścili. Bramkarz nie wychodził, Casillas się źle zachował. Zamiast biec do tej piłki, która leciała górą i zdejmować ją z głowy Emanuela, poczekał, aż ten odda strzał, co skończyło się brameczką. Nie wiem, jakich zmian dokonał przeciwnik, ale potrzebował dwóch przerw, żeby się ogarnąć. Nie ma główki! <laughs> Ha, ha, ha! Ale przeciwnik od razu zaczął szybciej grać, chyba wyłączył coś, ściąganie pornosów albo nagrywanie na YouTube. Enzo Perez. Wrzutka na główkę, nic nie ma. Zengin będzie miał... Oj, wygrywamy, jeden do zera. <laughs> Nie udało się przeciwnikowi. Nie udało się. Większe posiadanie piłki. Nie, po stronie przeciwnika, ale celność strzałów, dokładność podań znacznie. No może nie, dokładność podań po stronie przeciwnika, ale celność strzałów bardziej po mojej stronie. Znowu wygrywam. Po raz kolejny mam trzynaście punktów, dwa mecze. Jest cały czas szansa na to, żeby awansować. Wygram jeszcze dwa mecze. I mam. Wygram jeszcze jeden mecz. Z tych dwóch mam awans, wygram oba. Mam mistrzostwo Ligi czwartej.
Warto grać dalej. W takim razie tylko zmieniam skład. Chociaż nie wiem, czy powinienem w sumie, bo mi dobrze idzie tymi Kebabinios. Ale muszę ich niestety odstawić na boczny tor, żeby sobie odpoczęli i odpalić zespół francuski. Więc widzimy się za chwilę w meczu numer trzy. Mamy przeciwnika na kolejny mecz, Zabal Luis. I co my tu mamy? Diego Costa, Dos Santosa, Vele, Inform, Modricia, Neymara, Xaviego, Godin, Piqué, Dani Alves, Jordi Alba, Diego Lopez. Mocny składzik z B B V A, Zamora F C i bardzo duża ilość meczy rozegranych. Już Diego Costa tutaj siedzi. No i bramka. Diego Costa nas ograł. Niepotrzebnie włączałem ten skład, albo niepotrzebnie robiłem jakieś takie podania, których nie mogli odebrać. Diego Costa w piątej minucie nam strzela gola. <clears throat> Jego przepchnąć niestety nie da rady, bo on jest dzikiem. Oj, to była piłka mistrzowska do tyłu. I brameczka Dos Santos w czterdziestej minucie nas pokonuje. Jednak Frogiters w tym wydaniu się mi nie podobają. Absolutnie nie. Absolutnie nie. No i trzecia bramka Dos Santos, osiemdziesiąta druga minuta. <clears throat> Agassa, no słabo, słabo. Nic, to będzie zmiana formacji, będzie wyprzedaż. I koniec meczu, przegrywamy trzy zero, szansy na mistrzostwo już nie ma, zaprzepaszczona, ale jest jeszcze szansa na awans do ligi trzeciej. Tylko niestety, ale ten skład wymaga gruntownej przebudowy. <clears throat> To jest pewne jak dwa razy dwa. pięćdziesiąt procent posiadania piłki, ale niestety słabe. Dokładność, celność strzałów leży, dokładność podań w tej drużynie też leży. Myślałem, że z tą ekipą zbudujemy jakieś dobre wejście. Niestety <clears throat> trzy do zera, dotkliwa porażka. <clears throat> Niszczy moje marzenia.
Niszczy moje marzenia. Ale cóż, mamy jeszcze jeden mecz do końca, żeby zobaczyć, czy awansuje, więc za chwilę rozegram go. I za chwilę widzimy się na boisku składem z B P L. Chciałbym nagrać ostatni mecz w tym odcinku, walkę o, mis-, o awans do Ligi Trzeciej, ale nie wiem, czy mi się uda, ponieważ FIFA ostatnio World szaleje i ciągle rozłącza z serwerami E A. Zobaczymy teraz. Zazwyczaj po czymś takim wywalało ekran komuni-, z komunikatem, że nie może się połączyć z serwerami E A. Zaczekaj na zakończenie logowania. No i... No i... No i chyba ty dupa z tego będzie. No i dobra, chyba nie mogę dokończyć dzisiejszego odcinka z racji tego, że mi się nie chce... Yy, nie chce mi się połączyć z FIFA World. Mój origin. No nic to. W takim razie dziękuję wszystkim za uwagę. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku, o ile uda się w ogóle mi jeszcze zagrać w tą grę. Dziękuję E A, dziękuję bardzo, do zobaczenia i, i cześć, pa pa.